Dzień dobry Państwu, minęła 12, zapraszam na program Prosto z parkietu. Ja nazywam się Piotr Zając, a dziś ze mną w studiu profesor Krzysztof Piech, Uczelnia Łazarskiego, bitcoinowiec, entuzjasta technologii blockchain. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Wiadomo, o czym będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o kryptowalutach i technologii blockchain. Jest grudzień, więc to już chyba najwyższa pora, żeby trochę zacząć podsumowania i zastanowić się, co nas czeka w tym 2020 roku. I na początek chciałem pana zapytać o takie pozytywne wydarzenie tego mijającego roku w świecie kryptowalut. Pana zdaniem, co to było?
Wbrew przewidywaniom doktora Duma, bitcoin nie spadł do <laughs> zera. To taki trochę żart, bo raczej to nie jest możliwe. Cena bitcoina w ciągu ostatnich 12 miesięcy wzrosła ponad 100%, także to jest pozytyw, mimo że możemy tego nie dostrzegać za bardzo, no bo przyzwyczajeni jesteśmy do wysokich wzrostów czy wysokich zmian na rynku kryptowalut. Z innych ciekawszych rzeczy, oprócz oczywiście rozwoju samej technologii, zwłaszcza Lightning Network, to z ciekawych obserwacji jest wzrost zainteresowania Tetherem i w ogóle stablecoinami. Tether, jeśli chodzi o ilość transakcji, przekroczył, tutaj przebił Bitcoina, także to widać, że rynek potrzebuje nie tyle powiedzmy walorów o charakterze spekulacyjnym, tak jak Bitcoin, jednocześnie jest środkiem płatności, ale też ma te elementy spekulacyjne w sobie, natomiast Tether jest wyłącznie używany do płatności i jak widać świat potrzebuje tego typu rozwiązań, co daje powiedzmy dość dobrą prognozę na przyszłość dla tego typu projektów. Zresztą nic dziwnego, że stablecoinów jest już kilkadziesiąt. Z innych ciekawych rzeczy na pograniczu powiedzmy nauki i biznesu i świata krypto, no to opublikowanie badań przez użytkownika Plan B dotyczących zastosowania modelu Stock to Flow, już nie do rynków tradycyjnych, takich jak złoto czy srebro, czy inne metale szlachetne, ale zastosowanie tego modelu do rynku kryptowalut, zwłaszcza bitcoina. No i okazuje się, że daje to bardzo, ten model po pierwsze sprawdza się i to dość znacząco w ponad 99% przypadków i daje pozytywne prognozy na temat tego, co może się dziać z ceną bitcoina w przyszłości.
A co by pan powiedział na moje propozycje? Oprócz tych, które pan wymienił, mieliśmy też projekt Libra, uruchomienie platformy Bakkt, na którą wiele osób czekało. Czy pan też by zaliczył to do jakichś pozytywnych wydarzeń, czy niekoniecznie? Czy to nie było aż tak, bo było wokół nich dużo szumu, ale pytanie, czy one były tak istotne, jak się wszyscy spodziewaliśmy, czy nie do końca?
No jak się okazało, Bakkt raczej nie. Ja bym to zaliczył jako normalny element adaptacji rynkowej. Także tutaj większych zmian nie było. Jeśli chodzi o Librę, no to tak, to jest coś, co Pokazało również regulatorom i rządzącym, że technologia, która stoi za kryptowalutami, czy same kryptowaluty nie muszą mieć już takiego wyłącznie negatywnego charakteru, bo jeśli nawet Facebook chce pójść w tym kierunku, tworząc własną kryptowalutę, to być może w tym coś jest więcej. A pamiętajmy, że oprócz tego mamy w trakcie realizacji projekt w Chinach przez tamtejszy bank centralny, więc przyszły rok będzie rokiem starcia dwóch potężnych stablecoinów właśnie z Chin i tego dostarczonego przez konsorcjum Facebooka. I zobaczymy, jak świat się podzieli tutaj, jeśli chodzi o wpływy, już nie na jakąś energię atomową czy armię, tylko wpływy, jeśli chodzi o globalny pieniądz.
A jeśli chodzi o stronę technologiczną, to tak w skrócie, ten rok można zaliczyć do kolejnej dobrej fazy takich zbrojeń technologicznych w świecie kryptowalut. Te czołowe monety, one się poprawiły, polepszyły, są dalej niż były jeszcze 12 miesięcy temu, pana zdaniem?
Tak, jeśli chodzi o technologię, najpierw wyjdźmy od rynku. Rynek, tak jak przewidywałem, oczyszcza się. Najmniej efektywne projekty upadają i to jest naturalne, bo taka jest normalna rzecz z każdymi innowacjami. Natomiast widać, które projekty są rzeczywiście silne, które się rozwijają i te rzeczywiście odnotowują swój postęp techniczny również. Także tutaj pod tym względem dość dużo się dzieje. Natomiast powiedziałbym, że technologia blockchain sama w sobie już osiągnęła pewnego rodzaju dojrzałość, choć może to brzmieć dość dziwnie na rynku, który ma tak niewiele lat, bo już wiadomo, jak podstawowe kryptowaluty funkcjonują, podstawowe protokoły konsensusu, już wiadomo, jakie blockchainy mają smart kontrakty, które są i tak dalej. Więc tutaj aż jakiś większy przełom bym nie widział, raczej bym upatrywał kolejne lata w adaptacji, w rosnącej adaptacji w różnych zastosowaniach. Już nie tylko płatności, to co było podstawą Bitcoina i najprostszych kryptowalut, i nie tylko dorzucenie do tego smart kontraktów, ale inne rzeczy. Czekamy na całą falę zainteresowania papierami wartościowymi. A oprócz tego mogą być najrozmaitsze inne instrumenty finansowe, takie jak obligacje i tak dalej. Można później pewnie będzie obserwować tendencję do tokenizacji najrozmaitszych rzeczy, aktywów, które dotąd nie miały swojego odzwierciedlenia jako papiery wartościowe czy tego typu prawa. Także no dużo nas będzie czekało i według mnie wyłoni się obok tradycyjnego rynku finansowego jego nowa część, rozszerzając tradycyjne rynki finansowe właśnie o to, co technologia blockchain udostępnia. I być może to pomoże, ta innowacja pomoże przejść łagodnie przez nadchodzące spowolnienie koniunktury gospodarczej, bo innowacje z reguły w tym pomagają.
A czy w 2019 roku było jakieś wdrożenie technologii blockchain pana zdaniem, które może być w przyszłości przełomowe, albo coś, co przynajmniej zwróciło pana uwagę? Bo często krytycy mówią o tym, że tak, blockchain według świata mediów jest możliwy do zastosowania wszędzie, ale jeszcze nigdzie tego wdrożenia tak na masową skalę, dużą skalę, która pokazałaby, że faktycznie się to da wykorzystać. Jeszcze takiego wdrożenia nie było. Czy ten 2019 rok przyniósł tu jakiś przełom? Widzi pan jakieś ciekawe projekty albo coś, co tym przełomem może być niebawem?
No, najważniejszym to był Libra, czy jest w dalszym ciągu i tutaj nie widzę jeszcze żadnych. Czekałbym na projekt, który by pokazał zastosowanie smart kontraktów na większą skalę, ale żeby to móc zrobić, one muszą się opierać na jakimś stablecoinie, a nie na walucie o charakterze spekulacyjnym, bo jest to zbyt ryzykowne dla każdego biznesu, gdy nie można skalkulować, jaka będzie cena smart kontraktu za ileś tam miesięcy. Więc myślę, że tutaj na takie przełomy jeszcze w zakresie zastosowań to musimy trochę poczekać. Jest bardzo dużo prób, również ze strony banków. Natomiast większość z nich z góry jest skazana na porażkę, ponieważ to są korporacyjne blockchainy. Zaletą technologii blockchain jest możliwość połączenia ze sobą partnerów, którzy nawzajem się nie znają, nie ufają sobie, a jednocześnie chcą włączyć do współdziałania dużą grupę osób. Jeśli coś dotąd funkcjonowało prawidłowo, dobrze na jednym serwerze, to nie ma co tego blockchainizować, bo nie jest to zbyt uzasadnione. Dlatego świat jeszcze czeka na wyłonienie się w ogóle nowych modeli biznesowych, gdzie będzie konieczna współpraca już wykraczająca poza jedną firmę, wchodząca w wiele firm. I w tym modelu w Libra Facebooka ma zamiar funkcjonować, gdzie nie będzie to tylko waluta Facebooka, tylko ma połączyć wiele innych podmiotów i to ma tego typu zastosowania mają sens.
No, mówimy głównie o pozytywach. Chciałbym też zapytać o jakieś negatywne zaskoczenia tego mijającego roku, bo myślę, że też w tej branży ich nie brakowało. Czy coś by pan tutaj wskazał? Coś, co było takim negatywnym, zostawiło negatywny ślad w ostatnich 12 miesiącach?
Z najprostszych rzeczy, no to spadek ceny bitcoina w ciągu ostatnich kilku miesięcy z tej górki, powiedzmy, wakacyjnej. No kolejne upadki giełd kryptowalutowych, w tym również upadek jednej z większych polskich giełd. Także no to jest ten proces, który pokazuje, że trzeba znacznie wzmocnić bezpieczeństwo funkcjonowania tych giełd i być może nawet objąć je nadzorem finansowym, przynajmniej tam te giełdy, które by chciały tego, a takież właśnie też są. Może też zbyt niska adaptacja, zbyt słaby rozwój Lightning Network, bo wszyscy na to czekali, że to może być sposób na rewitalizację bitcoina, który do celów płatnościowych nie jest w praktyce stosowany albo bardzo rzadko jest stosowany. No ale tutaj Tego znaczącego upowszechnienia Lightning Network nie widzimy. No i też spowolnienie rozwoju dużych blockchainów, takich jak EOS, gdzie w dalszym ciągu nie widzimy bardziej takich widocznych zastosowań. No i cały rynek ICO, z którym no, ten rynek obumiera i nie wiadomo, co dalej z tym będzie. Z dużym ICO w postaci Telegrama, gdzie też nie wiadomo, co z tymi środkami będzie. No i to jest też zagrożenie dla całego rynku, bo sporo pieniędzy, miliardy dolarów zostało ulokowanych i efektywność wydatkowania tych środków jest bardzo ograniczona.
Właśnie sprawdziłem sobie wczoraj dane z serwisu ICO Data i wynika z nich, że od początku 2019 roku przeprowadzono w ramach ICO tylko 104 zbiórki, ich łączna wartość 366 milionów dolarów. Dla porównania w 2018 roku, który wcale nie był jakiś też super, to było 1253 zbiórki, a kwota sięgała 7,8 miliarda. To jest ogromna przepaść. To już tak trochę wychodząc do przodu, myśli pan, że coś powstaje na miejsce ICO? Mówiło się o STO, teraz się mówi o ETO, zdaje się, czyli Equity Token Offering, Security Token Offering. Czy czegoś możemy się spodziewać?
Też rynek testował model IEO, Initial Exchange Offering, bo jaki był główny problem z ICO? Oszustwa, gdzie powstał projekt, który ładnie wyglądał na stronie internetowej, ale później się kończył niechlubną tradycją tej branży, czyli exit scamem, jak to się mówi, czyli utratą środków użytkowników, więc tutaj ten boom na rynku upadł. Kwestia tylko, jak połączyć jedno z drugim, tą wolność i wręcz taką prawie że anarchizację, która widoczna jest na rynku kryptowalut, z regulacjami. Więc tutaj STO nie wydaje mi się, żeby było dobrym rozwiązaniem. Potraktowanie powiedzmy tutaj świata wolnościowego ścisłymi regulacjami dotyczącymi rynków finansowych i papierów wartościowych. Także myślę, że rynek wypracuje jakieś nowe rozwiązanie. Jakie, to jeszcze zobaczymy. No ale widać było po poprzednich 2 latach, że zainteresowanie jest duże. Kwestia tylko, jak tutaj wprowadzić normy najrozmaitsze ostrożnościowe, tak żeby wyeliminować wszystkie te złe zjawiska, które się działy. I z takich złych zjawisk, które się powoli z rynku eliminują, no to są piramidy finansowe podszywające się pod kryptowaluty. Tutaj z naczelną z nich w postaci OneCoin, która już przez wiele krajów jest oficjalnie ścigana. Twórcy tej piramidy są zagrożeni wysokimi karami więzienia, więc dobrze, że rynek się oczyszcza z przestępców, bo to zapewni możliwość normalnego funkcjonowania rynku i możliwość wchodzenia normalnych, dużych biznesów do zastosowań, na rozmaitych zastosowań technologii blockchain.
No też właśnie było sporo tych afer, prawda? Był Dascoin, był Plus Token, chyba chińska piramida uważana za jedną z największych. Tam się szacuje, że defraudacja 3,5 miliarda dolarów. Ostatnio też pisałem artykuł o tym, że pod naszymi filmami pojawiły się boty, które naganiały na kryptowalutowy twór o nazwie Prism, który też się okazuje jedną wielką piramidą ze wschodu. Także tego cały czas jest jednak sporo i trzeba uważać.
Tak, niestety. Udało się w naszym kraju rok temu mniej więcej zaostrzyć lekko prawo, ale to jeszcze nie jest wystarczające. Ja uważam, że każdy, kto świadomie współpracuje z piramidą finansową, wiedząc, że to jest piramida, jednocześnie naganiając ludzi do angażowania środków w takiej piramidy, powinno się takich ludzi ścigać. Także, bo to jest po prostu oszustwo, a im więcej, powiedzmy, złych rzeczy wyeliminujemy z rynku, tym rynek będzie miał większą przestrzeń do normalnego, prawidłowego rozwijania się. I nawet jeśli nie zaprowadzimy porządku w skali całego świata, to przynajmniej swoje podwórko możemy tutaj uporządkować.
A jeszcze wracając na chwilę do tego, co może zastąpić ICO. Myśli pan, że, bo powiedział pan, że branża coś wypracuje, czy ona to wypracuje sama, czy możemy liczyć na jakieś połączenie z takim tradycyjnym rynkiem kapitałowym albo coś na wzór szwajcarskiej giełdy, która w ogóle pracuje nad własną tokenizacją akcji i chce to robić w ramach swojej platformy. Mówi się też trochę, że GPW gdzieś tam eksperymentuje sobie od kuchni. Nie wiem, na jakim to jest etapie, to jest objęte tajemnicą, ale są gdzieś takie pomysły. Myśli pan, że jednak branża zostawi to sobie, zrobi to w porozumieniu, czy zupełnie przejmą to tradycyjne rynki kapitałowe?
Tak, wątek GPW się pojawia co jakiś czas, jest objęty tak ścisłą tajemnicą, że nawet ludzie z GPW nie wiedzą, na czym ten projekt ma polegać, ale myślę, że to, do czego rynek dojrzeje, to będzie styk tej właśnie wolności, o którą chodziło milionom osób używających kryptowalut, z miękkimi regulacjami. Są już jurysdykcje, które dostosowują się do tego, żeby stworzyć warunki akurat dla tego specyficznego sektora. Na razie to takie dość niszowe jurysdykcje, takie jak Estonia, Malta, ale też w Azji Południowo-Wschodniej parę rzeczy się dzieje i być może to jest jakiś kierunek, bo takie tradycyjne regulacje, które przez dziesiątki lat narastały, no nie są dla rynku kryptowalut. One były w stanie zabić rynek kryptowalut, co było widać chociażby po pomyśle BitLicense jeszcze sprzed mniej więcej 5 lat ze Stanów Zjednoczonych, a dokładnie z Nowego Jorku. Ile firm się wyniosło z Nowego Jorku po wprowadzeniu tego typu regulacji. Więc to jest, myślę, ten kierunek. I gdy uda się wypracować nowe podejście, co może się stać? Tradycyjne giełdy Nasdaq czy GPW będą czuły się zagrożone z tego powodu, że nowa technologia dostarcza ludziom produktu, który jest dla nich bardziej user-friendly. Rynek całodobowy, globalny, a nie jakiś lokalny, malutki polski ryneczek, który w świecie finansowym nie ma większego znaczenia. Gdyby Polska i polski rynek finansowy zniknął w pewnego dnia, świat by w ogóle tego nie odczuł.
A nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ten proces globalizacji móc w jakiś sposób wykorzystywać, tak jak internet to wykorzystuje, ale rynki finansowe w dalszym ciągu są związane z poszczególnymi krajami i nie tędy droga. Więc myślę, że wypracowanie tego typu podejść, uwzględniając dobrodziejstwa technologii z miękkimi regulacjami dotyczącymi tych technologii, to będzie ten hit. I tutaj te firmy i te państwa, które będą w stanie coś takiego zrobić, mogą uzyskać bardzo dużo, bo tego typu rzeczy na świecie jeszcze prawie że nie ma. Więc ten, kto pierwszy wejdzie na rynek w skali globalnej, może ściągnąć do siebie dziesiątki, setki firm i stworzyć nowy segment rynku finansowego, których dotąd nie było.
Wcześniej mówił pan o Librze z jednej strony, z drugiej strony mamy też projekt cyfrowej waluty Ludowego Banku Chin. I tak się trochę zastanawiam, czy ten 2020 rok to może być rok takiej kryptowalutowej zimnej wojny? Bo Mark Zuckerberg w kongresie troszeczkę szantażował polityków tym, że jeżeli jemu nie pozwolą zrobić Libry, to Chiny zrobią sobie własną cyfrową walutę i wtedy one będą miały to prawo lidera. Myśli pan, że czeka nas takie starcie na tym polu?
Tak. Ja o tym mówię od kilku miesięcy już, że to jest właśnie, że tak właśnie będzie, jeśli władze amerykańskie nie pozwolą Facebookowi zrobić tego, co chce zrobić, wtedy ja nawet sam z chęcią bym zaczął używać Libry, no bo używam WeChata, a być może czasami chciałbym zapłacić komuś i tak dalej, natomiast nie mogę mieć płatności na WeChacie, ponieważ nie mam konta w banku w Chinach, więc tego typu wyjście do użytkownika i zapewnienie mu pewnych funkcjonalności, których dotąd nie było, jest czymś fajnym. Oczywiście z wyjątkiem powszechnej inwigilacji, którą możemy się spodziewać ze strony projektu z Chin, ale podejrzewam, że Facebook też prowadzi procedury przynajmniej AML-owe dotyczące zapobiegania praniu pieniędzy, żeby system był bezpieczny. Natomiast na tym tle ciekawie się rysuje rola Europy, która jest, no powiedzmy, z tym starym kontynentem, niestety mniej innowacyjnym, patrząc na to, co się dzieje w Chinach i w Stanach. I możemy sobie tutaj szabelko potrząsać, mówiąc, jacy to my jesteśmy ważni, mówię o podejściu Francji i Niemiec, a można prężyć muskuły i mówić, że my nie pozwolimy, ale to nie tędy droga. I tutaj na tym tle
W Polsce nie można zrobić przelewu w weekend. Na przykład, tak a propos naszych innowacyjności.
dlatego mówię, że to jest jeszcze właśnie szansa dla Polski. Póki nie jesteśmy w strefie euro, nie musimy mieć zgody Frankfurtu na to, żeby stworzyć własny stablecoin. A pamiętajmy, że kiedyś przynajmniej w świecie kryptowalutowym polska złotówka była na trzecim miejscu na świecie. W rzadko której dyscyplinie, powiedzmy, gospodarczej jesteśmy na trzecim miejscu na świecie.
A tutaj byliśmy, więc tradycje mamy duże, liczba użytkowników kryptowalut jest ogromna, więc szybkość adaptacji innowacji, zwłaszcza na polu płatności w naszym kraju jest bardzo duża. PayPassy jak się świetnie przyjęły, bankowość internetowa jak rozkwita, więc no, bardzo bym sobie życzył, gdyby w przyszłym roku udało się stworzyć komuś projekt stablecoina, który mógłby konkurować oprócz Libry i chińskiego rozwiązania już w skali światowej. Jest to technicznie możliwe, kwestia tylko, czy rzeczywiście ktoś na to pozwoli.
No właśnie chyba w Polsce nie mamy do tego niestety jeszcze warunków. No chyba że rząd, który teraz szuka kapitału, może się zdecyduje. Czy to są tylko...
Liczę na to, że rząd policzy sobie, nie tylko powiedzmy będzie się opierał na doniesieniach medialnych, które wyolbrzymiają zagrożenia z powodu kryptowalut, ale popatrzy na to od strony finansowej. W 2017 roku branża zupełnie raczkująca przyniosła do budżetu państwa około 100 milionów złotych. W zeszłym roku fakt, że z pewnych specyficznych powodów, ale Skarb Państwa zajął ponad miliard złotych z rynku kryptowalut, więc jest tutaj dużo pieniędzy. Niestety 90% branży musiała opuścić nasz kraj, zasilając podatkami inne budżety innych krajów. Jest to duża strata dla nas, nie tylko z punktu widzenia podatkowego, ale również z punktu widzenia innowacyjności, pogarszającej się w tym akurat sektorze, bo Polacy teraz budują innowacyjność innych krajów, a niekoniecznie naszego. Szkoda, bo tak nie powinno być. Ale kto wie, może się zmieni, rekonstrukcja rządu będzie tutaj w trakcie, być może po wyborach prezydenckich jeszcze coś się będzie zmieniało. No jak nie tak, no to będziemy w dalszym ciągu później kopiować rozwiązania z Niemiec, które są coraz bardziej otwarte, tak jak ostatnie zapowiedzi, że banki będą mogły trzymać u siebie kryptowaluty. Coś, co u nas od kilku lat jest no wręcz zabronione. Każdy bank, który ma cokolwiek wspólnego z biznesem kryptowalutowym, no, dostawa pogróżki, że może stracić nawet licencję bankową, więc myślę, że to z czasem się będzie zmieniało, ale dobrze byłoby, żeby to było szybciej, a nie dopiero żebyśmy widzieli odjeżdżający nam peleton i patrzyli na plecy naszych konkurentów.
To na koniec zostawiłem sobie wisienkę na torcie, albo jak niektórzy wolą truskawkę, czyli co będzie się działo z ceną bitcoina w 2020 roku. Mówię oczywiście w kontekście halvingu, który nas czeka, zdaje się, około maja. Wiele osób liczy na to, że ta cykliczność, ona jest wprawdzie krótka, bo bitcoin ma dopiero 10 lat. Halving jest, zdaje się, co 4 lata. Jak dotąd się to sprawdzało. Teraz są pewne wątpliwości, bo jednak od czerwca bitcoin spada, powinien według tej cykliczności jednak rosnąć. Panie profesorze, czego pan się spodziewa w przyszłym roku? Czy ten halving w końcu zaktywizuje popyt i bitcoin wzrośnie do nowych szczytów?
Halving ograniczy podaż, natomiast jak popyt zareaguje, to jest trudniejsze do przewidzenia. Natomiast tu bym popatrzył na ten model stock to flow, o którym mówiłem, który dotąd bardzo dobrze się sprawdza i uwzględnia kolejne halvingi. I tutaj mi się wydaje, że w drugiej połowie roku przyszłego roku możemy się spodziewać wzrostów. Także ja wiem, że cały rynek czeka na spekulacje pod halving, bo tak dotąd było i na Litecoinie chociażby ostatnio, ale ja bym się nie spodziewał takich szybkich tutaj wzrostów. Jeśli już, to raczej te wzrosty bym widział już po samym halvingu, który jest no, w połowie maja. Także no, myślę, że tutaj trzeba więcej cierpliwości wykazać.
20 tysięcy dolarów za sztukę. W przyszłym roku będziemy mówić, że to już jest historia, będziemy mieć nowe rekordy, czy nie chce się pan pokusić o
Jeszcze nie wiem, może niekoniecznie jeszcze w przyszłym roku, ale w przyszłości tak. No, przy sytuacji, kiedy mamy ograniczoną podaż, technologia rośnie, adaptacja rośnie, popyt zapewne będzie szedł w tym kierunku, chyba że powstaną jakieś konkurencyjne rozwiązania. Na razie przez tych 10 lat nie widać było jakiejś realnej konkurencji dla Bitcoina, a wszystkie takie projekty, które zapowiadały, że będą wielkim nowym Bitcoinem, okazywały się olbrzymim oszustwem. Więc mówię o piramidach kryptowalutowych czy finansowych opartych na kryptowalutach. Natomiast zobaczymy, jak to będzie, bo to jest duża niewiadoma w postaci Libry. Z jednej strony wspiera, powiedzmy, rozwój kryptowalut, a z drugiej strony może być bezpośrednim konkurentem.
konkurencję?
No i zobaczymy, jak to będzie. Czy ludzie będą chcieli używać Libry, czy może powiedzą, że nie. Jednak tutaj już kwestie prywatności są zbyt ważne, żeby powierzać Facebookowi jeszcze swoje dane finansowe.
A jeszcze mam pytanie o trudność. Ona rośnie, cały czas bije rekordy. Ostatnio jest jakaś lekka korekta.
Mhm.
Czy to może spowodować, że ten rynek miningu będzie się jeszcze bardziej konsolidował i dojdzie tam do takiego stworzenia takich oligopoli, czyli że to górnictwo nie będzie rozproszone, jak to było dotychczas, tylko będzie coraz bardziej właśnie skupione w kilku ośrodkach, co byłoby troszeczkę groźne dla takiego projektu, który jednak no, podpisuje się jako projekt rozproszony.
No to jest... Mhm. Tak. To jest coś, co jest niepokojące. Może nie sam lekki spadek trudności, bo rzeczywiście od listopada go widać, ale tego typu sytuacja miała miejsce też prawie że rok temu. Także drobne spadki trudności są widoczne. Ja myślę, że to jest gra pod halving, że już minerzy wyłączają swój sprzęt, widząc, że też i cena w ostatnich miesiącach spadała. Ale to jest normalna gra rynkowa. Natomiast jeśli chodzi o decentralizację, to tak, ja tutaj no, widzę zagrożenie. Nie tak to miało być. Bitcoin miał być przede wszystkim demokratyczny, miał możliwość zwykłym użytkownikom podłączania się i ochronę sieci przed atakami hakerskimi, a tymczasem no, jest w dużej mierze kontrolowany przez potężnych graczy, których stać na wielomilionowe nakłady inwestycyjne na sprzęt, na utrzymanie go i tak dalej. No mam nadzieję, że tutaj się wytworzy odpowiednia równowaga geopolityczna, także ten mining nie będzie w całości czy w jakiejś olbrzymiej mierze w Chinach. Natomiast no, trzeba było w jakiś sposób zadbać o tą zwiększoną demokratyzację. Natomiast czy uda się to zrobić, to ciężko powiedzieć. Ja mogę postulować, że tak powinno być i rynek też czuje, że tak powinno być. Natomiast tutaj wolny rynek zdecyduje i zwłaszcza kwestie finansowe zdecydują, jak to będzie wyglądało.
To na koniec jeszcze zapytam, czy w 2020 roku może się coś zmienić w tym rankingu top 3 pod względem kapitalizacji? Pana zdaniem to mamy cały czas Bitcoin, na drugim miejscu Ethereum, na trzecim XRP. Ktoś może wskoczyć, ktoś może wyskoczyć, ktoś może się zamienić miejscami. Pana zdaniem widzi pan jakiś potencjał? Ethereum też się rozwija, XRP też się rozwija. Te projekty, które są dalej czwarte, piąte, szóste miejsce, to też są dobre projekty.
Mhm. Tak. Ja nie jestem pewien, czy XRP utrzyma się na trzecim miejscu, bo patrząc, no tutaj hitem było, oprócz oczywiście pewnych kwestii technologicznych, hitem było takim też marketingowym możliwość współpracy z bankami. Mówię o systemie Ripple. No teraz już widać, że banki eksperymentują. Wiele z nich próbuje swoich sił z technologią blockchain. Zobaczymy, co będzie dalej, więc na tym hypie tutaj nie widzę, żeby XRP akurat tak się mogło rozwijać, natomiast za Ethereum jest potężna grupa deweloperów, olbrzymie community, także to jest naprawdę coś i właśnie tutaj to jest jeden z czynników kluczowych dla rozwoju kryptowalut, dla rozwoju nowoczesnego modelu biznesowego wręcz. Jak stworzyć olbrzymi, wielomilionowy community wokół projektu. I dlatego wiele projektów technicznych, które są fenomenalne od strony technicznej, upadają albo nie są wystarczająco successful, bo nie ma zbyt wielu osób korzystających z nich. I to, co dobrą praktyką, powiedzmy tutaj tworzenia biznesów blockchainowych jest to, jak stworzyć olbrzymie community wokół swojego projektu i to jest bardzo trudne. Bitcoinowi się udało, Ethereum się udało, ale już niektórym innym wiodącym blockchainom jest słabiej i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I jeśli się ktoś skoncentruje na budowaniu community, to myślę, że to tutaj zobaczymy jeszcze coś, jakiś projekt na trzecim miejscu.
Czyli czeka nas ciekawy 2020 rok. Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Państwa zachęcam do subskrybowania naszego kanału i komentowania wszystkich dostępnych tam materiałów i zapraszam od razu na kolejny program Prosto z parkietu już w poniedziałek o 12:00. Do zobaczenia.